Co widzę na siłowniach? Takie coś. No chciałem wykonać blisko podrzut, czyli push press. Zobaczcie, zaburzenia koordynacyjne. To ma być z całego ciała. Muszę wygenerować pełną moc swoich mięśni. Jeżeli tego nie potrafisz, to niestety w normalnych ćwiczeniach na 100% nie będziesz generował pełnej mocy, co przyhamuje Twoje postępy. Więc dzisiaj właśnie o tym, o niekonwencjonalnych, zapomnianych metodach treningowych. Jedziemy z tematem, łapy nie ma. O i taka siłowa wersja snatchu. Robiąc ćwiczenia eksplozywne mocy mięśniowej, tworzysz unikalny bodziec. Nie jest to podstawowy bodziec, ale unikalny, czyli dodatek, czyli spowoduje to, że pojawią się nowe postępy, szczególnie w okresie jakiejś stagnacji. Więc warto taki trening wprowadzić w życie. W jaki sposób? Przede wszystkim wybierasz ćwiczenia, które są dla Ciebie łatwe technicznie, aby nie skupiać się na technice, tylko na eksplozywności. Więc jeśli nie podnoszenie ciężarów, typowy dwubój olimpijski, to jakieś zamienniki. Tak jak pokazałem, na przykład push pressy, czy push pressy za głową, czy nawet wykonujesz ruch eksplozywny w pompce na przykład, tak? Wybijając się w górę. O to właśnie chodzi, ale też i ćwiczeniach zwykłych starasz się robić maksymalnie eksplozywnie już od rozgrzewki. To już jest kształtowanie mocy mięśniowej i to robisz oczywiście w ćwiczeniu głównym, w tym pierwszym. Jak budować taki trening? Bez wątpienia ćwiczenia eksplozywne powinny być na początku. One też robią jedną bardzo ważną kwestię, mianowicie mogą Cię aktywować przed głównym ćwiczeniem wielostawowym, ale w kontekście oczywiście siłowym. Czyli jeżeli dasz sobie pierwsze ćwiczenie, na przykład push press, press, i tu jest bardzo ważne, aby nie dawać dużej ilości powtórzeń. 6 serii na przykład po 3, x1, x1, czyli pełna eksplozywność. Czyli widzisko podrzut, 6 serii po 3 powtórzenia. Następnie krótkie przerwy, na przykład od 60 do 120 sekund przerwy. Ciężary małe, nie muszą być duże, na przykład 60%, tak? Następnie przechodzisz do drugiego ćwiczenia głównego, czyli military press, tak? Czyli wyciskanie żołnierskie, czy tam OHP. I tu już na przykład sobie wykonujesz 5 serii po 5. I wtedy masz naprawdę już aktywację tutaj wysokoprogowych jednostek motorycznych, pik mechanicznego napięcia już jest spory, a tu te mechaniczne napięcie wywołane już takim wolniejszym ćwiczeniem wynikającym z charakterystyki ćwiczenia właśnie stosujesz, czyli masz podwójny powód aby rosnąć i dwa dosłownie inne bodźce. Szczególnie ten pierwszy, który jest dosłownie unikalny, jest autouzupełnieniem do Twojego treningu hipertroficznego. Jest to kolejny odcinek z serii, gdzie omawiam hipertrofię, więc zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzach, jaką tematykę hipertroficzną mam poruszyć. W tych ćwiczeniach poprawiasz swoje RFD, czyli generowanie maksymalnej mocy w jak najkrótszym czasie. Więc jeśli takie coś posiadasz, to uwaga, wywołujesz nie dość, że te wysokoprogowe jednostki motoryczne, czyli warunek hipertroficzny, od razu nie masz serii nieefektywnych, od razu wchodzisz w efektywne, ale też pik mechanicznego napięcia też występuje, bo aby coś wyrzucić w górę, to w tej pozycji dolnej, jak wyciskam, musi pojawić się też bardzo wysokie napięcie mechaniczne, jak i oczywiście te wysokoprogowe jednostki motoryczne. I mało tego, dzięki temu, że ten pik tu z dołu będzie potężny, bo Twój układ nerwowy świetnie koordynuje, oczywiście w kwestii nerwowo-mięśniowej, to jeszcze tu normalnie wolna osoba nie wyciśnie dalej, bo jest za wolna, a Ty jesteś tak szybki, tak eksplozywny, że przejdziesz przez martwy punkt i zrobisz już jedno, dwa powtórzenia więcej, czyli w istocie rzeczy osiągniesz większą objętość, czyli kolejny warunek hipertroficzny. Więc bez wątpienia osoby wolne mają gorsze warunki do budowania masy mięśniowej i siły mięśniowej. Bez dwóch zdań. Mogę zrobić push pressy, mogę zrobić push jerki. Zobaczcie, robię to naprawdę górę ciała, ale ta góra musi współgrać z rdzeniem, z dołem, więc doprowadzamy do czego? Do równowagi mięśniowej. Aby generować pełną moc, poprawiać RFD, organizm musi dążyć do doskonałości w kwestii koordynacji, czyli budowy proporcjonalnego balansu sił mięśniowych. Dlatego mając ćwiczenia wielostawowe, złożone, ale eksplozywne, dbasz o swój balans mięśniowy, czyli o zdrowie i funkcjonalność w treningu. Wtedy robiąc ćwiczenia izolowane, dużo ćwiczeń izolowanych, ale mając te ćwiczenia wielostawowe złożone mocy mięśniowej, dużo łatwiej będzie Ci zbudować trening prawidłowy, w których zakładasz to, że masz dobry balans mięśniowy. Słuchajcie, mój rekord w push pressach za głowy to 170 kg. Tam brakowało mi niewiele do 180 kg. Zobaczcie, jaki to jest potężny ciężar dla całego ciała. Więc mechaniczne napięcie w ujęciu globalnym będzie bardzo duże. Nawet w tej izometrii. Stąd widzicie potężne barki u ciężarowców. Oni nie mają priorytetu na barki. Po prostu robią ćwiczenia wielostawowe, gdzie głównie pracuje dół, no ale ten ciężar, który jest ciężki do podniesienia dla nóg, też jest ciężki do utrzymania tutaj u góry, więc taki trening nawet izometryczny Daje niezwykle duży bodziec do czego? Do budowania potężnych, wielkich mięśni. Jeśli materiał Wam się podobał, to oczywiście łapka w górę, kontakt do mnie, kod KFD oraz najbliższe kursy Akademii KFD, trójbój level 3 za tydzień, raz w roku, więc warto. Tam jest sporo kwestii nowych, mianowicie moje autorskie metody treningowe, no i nowy kurs trener kulturystyki, czyli takie zdrowe podejście do kulturystyki. Nie chaotyczne, byle jakie, tylko zdrowe podejście do kulturystyki, szczególnie w kontekście powerbuildingu. Łapy nie ma!